Są lwy afrykańskie. No i oczywiście jest też lew francuski. Peugeot 405. Tak nowoczesny, tak inteligentny i tak całkowicie nowy. Zwycięzca, jakby na to nie spojrzeć. Peugeot to nowy styl życia. Peugeot, symbol jakości.
Vidal Sassoon jest utożsamiany wszędzie na świecie z klasycznym stylem i elegancją. Od akademii i salonów firmowanych przez Vidal Sassoon aż po Vidal Sassoon Professional Collection. Vidal Sassoon zawsze oznacza piękne włosy i ich pielęgnację. Teraz dzięki Vidal Sassoon Wash and Go otrzymujemy profesjonalną pielęgnację włosów w domu. Vidal Sassoon, światowy symbol pięknych włosów.
Mydło Fa nie tylko delikatnie myje i pielęgnuje twoją skórę, lecz odświeża jak poranna bryza. Mydło Fa o przyjemnym, łagodnym zapachu. Mydło Fa. Podaruj sobie odrobinę luksusu.
Żulonka. W tym tygodniu polecamy. Przynęta na cygana. Jest niezawodna. Złap własnego cygana. Bardzo prosta w obsłudze. Tylko $50 z Karaibów. Bombka choinkowa. Zapewni bombową wigilię. Stuprocentowo bezpieczna. Idealna ozdoba. Tylko $420 Zimbabwe. Dres. Plus 10 szacunu na dzielni. Jest wodo, kulo i kijoodporny. Wszystkie laski na niego polecą. Tylko 50 tysięcy starych złotych. Wygodny rower. Jest mega wygodny. Można zmieniać przerzutki. Poleca Robert Brzęczyszczykiewicz. Tylko 20 033 groszy mołdawskich. Zastępczy silnik do malucha. Czasami nie wymaga malucha. Musi być karmiony. Działa na systemie Horse Drawn. Bardzo przydatny. Tylko 1001 brukselek z Brukseli. Counter-Strike Global Offensive. Najlepszy sposób na naukę rosyjskiego. Spróbuj wyjść z Silvera. Wydaj 20 euro na skrzynię i dostań skiny za 3 centy. Zabawa dla całej rodziny. Tylko 499 jaj Wyspy Wielkanocnej. Tanie wino. Jest tanie i jest dobre. Alkohol to twój wróg, więc lej go w mordę. Idealne na libację alkoholową z małym budżetem. Laur Konsumenta 2006. Tylko 2 złote polskie.
Żulonka, zapraszamy do naszych sklepów w całej Polsce.
Witamy serdecznie wszystkich spragnionych zakupowiczów i zapraszamy do wyrzucania swoich oszczędności w naszym sklepie. Zestaw prawdziwego Polaka. Sandały, białe skarpetki i cebula. Odznaka cebulaka Virtuti Cebulari. Zawsze na czasie. Ja pierdzielę. 19,99 rubli afgańskich. Słuchawki dla elektryków rozwiążą odwieczny problem z wejściami. Wystarczy włożyć wtyczkę do kontaktu, by słuchać prądu cały dzień. O skurwesyn 45,78 rupii indonezyjskich. Nudzisz się? To kup se wiadro internetów. Laur klienta 2001 roku. Co ja patrzę? 34,22 gruzu gruzińskiego. Klapki amerykańskie, wygodne i smaczne. Off mordę, 18 dolarów wschodnio-karaibskich i 70 centów. Najlepszy produkt 2015 roku. Krzesło 2 w 1 z wymiennymi nogami. Ja jebie, 999 franków Erytrei. Kolejna bajka z serii Przygód Franklina. Franklin napierdala na Ukrainę. Jak zawsze z pozytywną opinią Instytutu Matki i Dziecka. 2,69 manatów Kosowa. Ruski sweter ninja. Schowasz się w nim przed żoną i teściową. Jedna sztuka gratis. 150 11 franków Burundi. Apple iChuj. Tanio w chuj. 69,69 złotych Cypru Północnego. Na poprawę samopoczucia słoik Bakelli. Wpierdalaj za 12,99 Cypru Północnego. Prawdziwy growy hit. FIFA 50. Steruj znanymi piłkarzami na emeryturze i rencie. Prowadź karierę seniora lub zdobądź puchar ZUS-u. 330 euro ugandyjskich i 65 eurocentów. Kolejna genialna produkcja na PC. The Sims 5 z dodatkiem Cebulowe Życie. Poczuj się jak prawdziwy Polak. 329 i 76 manatów polskich. Putino Piryna, syrop o smaku jabłkowym. Przeciw demokracji, szybko wspiera humanitarnie, zapobiega sankcjom. 100 hrywien gwinejskich i 2 grosze. Pieronka. Codziennie dziwne ceny.
Ho ho ho, Mielonka codziennie wysokie ceny. Mielonka poleca, Ameryka w konserwach. Jeśli ją otworzysz, to w środku zobaczysz statuę wolności i padniesz na zawał. Jedzą ją tylko grubasy, bo chudzielcom się nie zmieści. Cena to 1 grosz. Mielonka poleca, słaby full. Żebyś miał 1 promil alkoholu, należy wypić 100 takich piw. Cena to 5 groszy. Mielonka poleca, auto marki Złomiarz. Zapali jak ma ochotę. Nie ma kierownicy. Z górki tylko 2 km na godzinę. Cena to 10 złotych.
Nowość. Lśniące czyste naczynia bez wycierania.
Tak działa Kop koncentrat ze środkiem nabłyszczającym. Tylko kilka kropli płynu Kop, a efekt jest zadziwiający. Kryształowo lśniące kieliszki bez wycierania. Super czyste talerze bez wycierania. Błyszczące garnki bez śladów po tłuszczu, bez wycierania. Tak oszczędnie i łatwo zmywa się płynem Kop. Płyn Kop jest przyjemny dla skóry rąk.
Kop. Kryształowy blask bez wycierania.
Daj mi, daj ten raj, rajskie mleczko.
Diamentowa.
Emalia. Diamentowa emalia. Najskuteczniej wybielająca francuska pasta do zębów dla aktorów i modelek.
Och, te plamy z błota. Dlaczego nawet pranie wstępne nie daje im rady?
A te tłuste plamy nie schodzą, nawet jak biorę dużo proszku.
A dlaczego tak trudno sprać brud z kołnierzyków, choćbym je tarła i moczyła?
Bo brud i tłuste plamy wniknęły głęboko.
I co teraz?
Teraz jest nowy proszek Ariel Ultra z arieletką oraz specjalnymi wywabiaczami plam i lipolazą. Usuwa nawet brud, który wniknął głęboko. Ariel Ultra jest zatem tak skuteczny, że wystarczy połowa zwykłej ilości proszku. Dlatego małe opakowanie wystarcza na tyle prania, co duże. Wystarczy wsypać małą miarkę nowego proszku Ariel Ultra do arieletki i umieścić ją w samym środku, tam gdzie aktywne składniki proszku działają najlepiej.
I wystarczy samo pranie zasadnicze?
Właśnie, z arieletki nowy proszek Ariel Ultra dociera w głąb włókien tkaniny i usuwa brud, tak jak żaden inny proszek.
Tylko połowa zwykłej ilości proszku daje tak niezwykłe efekty.
Nadzwyczajne, po tłustych plamach nie ma ani śladu.
Fantastyczne! Tak mało proszku, a plamy z błota zniknęły.
Ariel Ultra. Pranie czyste jak łza.
Witamy ponownie w ofercie sklepu Też Coś, w którym znajdziesz produkty współtworzone przez klientów, dopracowane przez nas w kuszącej, gorącej ofercie. Tak gorącej, że musieliśmy dodatkową klimatyzację zamontować. Jeden magazyn na Suwałkach się spalił niestety. Dla klientów wprowadzamy kartę lojalnościową SrakCard, dzięki której drożej zapłacisz za to gówno. Ha, sprawdź to, zapraszamy.
Zegar firmy Mamy Czas. Idealny dla umierających. Przypomnij swoim bliskim, jak mało czasu im zostało. Możesz go nawet przyspieszyć, ale niestety nie cofnąć. Cofnąć może ci się obiad ze wczoraj. 23,99 za tarczę bez wskazówek.
Perfumy, zapachy spod pachy zrobione z potu samego Arnolda Boczka. Zalatujesz mięsnym przez cały dzień. Zapach mięsa odstrasza wegetarian i przybyszy multikulti z Bliskiego Wschodu. Jedynie za 250 i 80.
Sub za sub. Koszt 200 zł. Produkt sub za sub spowoduje to, że będziesz miał na kanale suba za suba. Jedynie 200 subskrypcji.
Drukarka wypier papier. Najpierw wypierdoli ci całą zawartość arkusza papieru do zera, a potem się spierdoli. Produkt jednorazowy z kartą SrakCard tylko taniej 3424,23.
Pokémon Global Offensive. Złap Ruska albo kebabożernego Turka. Nie musisz wszędzie popierdalać telefonem. Pójdzie na komputerze z dołu Wins 7 albo 8. Walcz z łapanymi Pokémonami z przyjaciółmi. Od teraz na 150 dyskietkach. Koszt 49,70.
Okno na świat. Dzięki powybijanym szybom w twoim pokoju dostanie się świeży zapach smogu z Małopolski oraz Śląska. Z wizytą wpadną komary malaryczne, a ty będziesz miał zajebisty widok na ulubioną ławkę żula Mietka. Zamów teraz, a otrzymasz kawałek ściany w prezencie. Jedyne 11 149,70.
Komputer stacjonarny Gimbus 2000. 1 KB RAMu, karta graficzna, nie widza, GeForce HWDP 1080, dysk miękki 100 MB, płyta z gówna, brak dźwięku. Komputer sprawi, że głuchy oślepnie, a ślepy ogłuchnie. 505,98. Niestety bez systemu.
Wódka z sokiem pomarańczowym, ale bez wódki i soku pomarańczowego. Szklanka gratis. 12,33 za ten cudowny drink.
Lody pistacjowe. Jeśli chcesz zrobić loda pochwie. Uwaga, szczypie język. 7,77.
Stół z połam... Stół z połam... Stół z... Kurwa! Stół bez nóg. Albo sam blat. Idealny do ogrodu. 100 i 50.
Gazowane mleko w proszku, 100% bawełny, bezalkoholowe, 85% alkoholu. Idealne dla gimbusów, dozwolone do picia, chyba. Laur konsumenta 1969 roku. 13 groszy.
Nowość prosto z Nowej Cebulandii. Sowa na pokaz. Weź ją na spacer i pokazuj sowę. Poka sowę mi. Uwaga, kupując ten produkt narażasz się na popierdolone komentarze ze strony odbiorców. Sowa seksmasterki, puszysta jak kupa niemowlaka, hodowana w klatce Harry'ego Pottera, wypija wodę z kranu. Posiada tylko jedną wadę. Nie żyje. 12,99.
Czekoladki kurwolatki. Podaruj dziecku na 72. urodziny. Czekoladki o smaku kupy, włosów łonowych, bimbru sprzed 23 lat i kokainy robionej o poranku. Efekty uboczne. Biegunka, wymioty, ból głowy, euforia, myśli samobójcze, polucje nocne. 91,19.
Karuzela dla dzieci z refleksem. Twoje dzieci będą miały albo szybką reakcję, albo pierdyliard guzów na twarzy. Pozytywna opinia Instytutu Matki i Dziecka, testowane w Sosnowcu i Radomiu. 9999,99.
Krokiety z Czarnobyla. Promienieją z pyszności, radioaktywne. Radio nie jest aktywne, za aktywację dodatkowe 599,99. Możesz używać je jako lampkę. Uwaga! Emituje dziwne zielone światło, od którego wszystkie plastikowe produkty w naszym magazynie zaczęły świecić na zielono. Jedynie 65,41.
Też coś dla ciebie i twoich starych.
Też coś dla ciebie i twoich starych.